Jesteśmy w Boczowie i to jest prawdopodobnie miejsce, gdzie było grodzisko. Będziemy sprawdzać i weryfikować. Tu jest jakaś ścieżka. No jest pytanie teraz, czy nie jest to za małe? Samo miejsce jest dziwne, bo wyrasta nic z tego, nic owego. Czy to było miejsce obronne, czy to jest jakiś duży kopiec, jak na przykład w Krakowie i okolicach. Ale trochę na kopiec. O, ho, ho. Tutaj mogła być fosa wykorzystana. Natomiast te ślady ciekawe są po czym. Czy były tutaj duże drzewa, które zostały wycięte, wykarczowane? Czy ktoś czegoś szukał? Trudno powiedzieć. Naprawdę ciekawe miejsce. Schodzimy. Tutaj właśnie też jeszcze są dookoła są ślady fosy. Zobaczcie. Widzicie? Dobra, schodzimy. Mam nadzieję, że nie wyryje się. Jest miękka ziemia. Nie jest ślisko. Pieski szczekają. Jeszcze z tej perspektywy. Co powiecie?
Niesamowite. No i tutaj Kamionna.